Dlaczego wydruki z drukarek Hewlett-Packard są tak doskonałe? Bo wszystkie elementy systemu, drukarki, tusze i papier idealnie ze sobą współdziałają. Dobry tusz musi być wyraźny na każdym podłożu. Tusz H P ma stabilny kontur, co daje czytelny wydruk. W specjalnych warunkach powstają elementy głowic drukujących. Laboratoryjna czystość i dokładność produkcji gwarantują jakość i niezawodność produktów Hewlett-Packard. Każdy element poddawany jest rygorystycznej kontroli. Precyzyjną mikroinżynierię, nowoczesne projektowanie, najnowsze wyposażenie i najlepsze materiały stosuje się do produkcji głowicy, najważniejszego elementu systemu. Na linii montażowej powstaje głowica drukująca. Jej precyzyjne wykonanie gwarantuje optymalną jakość wydruku. Głowica wykonuje w trakcie druku najważniejszą pracę. Z każdej dyszy w ciągu sekundy wydostaje się trzydzieści sześć tysięcy kropelek tuszu. Zwykła fotografia to trzydzieści pięć milionów kropli, tak małych, że cztery miliardy zmieszczą się na łyżeczce od herbaty. W ciągu dwudziestu lat H P wprowadził do użytku ponad sto najlepszej jakości atramentów, a w każdej głowicy stosuje najnowsze zdobycze technologii. Głowica poddawana jest wielu testom, które dowodzą, że tylko trzy elementy, drukarka, tusze i papier H P, dają w efekcie najlepszy wydruk. Kupując oryginalny wkład atramentowy H P uzyskuje się wyjątkową jakość wydruku i niezawodność oraz idącą za tym satysfakcję klienta, czego zawsze można oczekiwać od produktów Hewlett-Packard.